Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Wielu właścicieli samochodów uważa, że samochód to tylko sprzęt, który nie może mówić i nie przekazuje żadnych emocji. Jest to dalekie od prawdy. Przypomnijmy sobie zabawę z luźnym ładunkiem w bagażniku, dudnienie na wybojach, skrzypienie zawiasów czy zmęczone klikanie silnika podczas długiej podróży. Każdy samochód posiada deskę rozdzielczą, która pokazuje aktualny stan auta. Aby monitorować ten proces, każdy kierowca powinien znać oznaczenia ikon na desce rozdzielczej w swoim samochodzie. Do czego służą ikony? Zgodnie z definicją, tablica przyrządów to miejsce, w którym znajdują się różne przyrządy pomiarowe i kontrolne. Do niedawna znajdowało się na niej niewiele mierników, wskaźników i wskaźników, więc łatwo było je rozgryźć. Jednak wraz z udoskonalaniem samochodów na desce rozdzielczej pojawiły się nowe znaki, co dla kierowców stało się skomplikowaną czynnością, reprezentującą umiejętność czytania i pisania w języku chińskim. To tylko niewielka część istniejących wskaźników. Jeśli nie możesz ich od razu zapamiętać, nie denerwuj się, ponieważ nie jest to możliwe dla wszystkich. Trudność polega na tym, że dla każdego samochodu istnieje oddzielny zestaw ikon wyświetlanych na desce rozdzielczej. Kolor ma znaczenie. Kolor wskaźnika odgrywa ważną rolę w określaniu stanu samochodu. Wyróżnia się wśród nich następujące: zielony wskazuje kierowcy, że urządzenia i węzły samochodu działają normalnie. Czerwony ostrzega o nagłych i ważnych zdarzeniach, a także o występowaniu poważnych problemów. Żółty ostrzega, że określona część wymaga uwagi. Niebieski zapewniany dla niektórych systemów podczas normalnej pracy. The red or yellow lights should normally stop illuminating a couple of seconds after the engine is started. If the lights stay on continuously, there is a malfunction. Second in importance is the oil pressure symbol. Its image. Gdy zaświeci się ten znak, należy natychmiast sprawdzić olej w silniku i upewnić się, że nie ma wycieków. Lepiej nie kontynuować jazdy i udać się do najbliższego serwisu samochodowego z pomocą lawety, aby zidentyfikować istniejący problem. Czerwony kolor wskaźnika sygnalizuje sytuację awaryjną na pokładzie samochodu. Kolor żółty jest drugi pod względem ważności. Przykładem może być ikona HEC na panelu. W tym przypadku sytuacja jest nieco prostsza. Symbol ten wskazuje na problemy z wtryskiwaczem, które wymagają działania. Wszystkie pozostałe kolory wskaźników służą jako zwykłe kolory informacyjne. Na przykład niebieska ikona jest wskaźnikiem włączonych świateł drogowych. Blask tych ikon na desce rozdzielczej nie niesie ze sobą nic strasznego, często po prostu informują one o włączeniu świateł. Przejdźmy teraz do wskaźników na desce rozdzielczej. Zaczniemy od ważniejszych i bardziej znaczących symboli, a następnie pokażemy je w kolejności malejącej. Wskaźniki o podstawowym znaczeniu. Symbol wskazuje na usterki układu hamulcowego. W normalnym trybie świeci się, gdy zaciągnięty jest hamulec postojowy. Wskazuje tryb temperatury silnika. Jeśli wskaźnik jest czerwony, temperatura wzrasta, a niebieski spada. W takim przypadku konieczne jest zatrzymanie i wyłączenie silnika. Miganie może symbolizować problemy elektryczne. Wskazuje spadek ciśnienia w układzie smarowania lub niski poziom oleju. Czujnik ciśnienia oleju. Świeci się, gdy poziom jest niższy od prawidłowego. Wskaźniki te sygnalizują niskie napięcie sieciowe, brak naładowania akumulatora lub inne usterki, zwykle powodowane przez alternator. Wskaźniki bezpieczeństwa. Ikony świecące się na czerwono wskazują, że należy natychmiast wezwać serwis. Poniżej znajduje się ich lista według ważności, symbol związany z przypomnieniami, takimi jak niedomknięte drzwi lub konieczność wymiany oleju. Ta ikona jest używana, aby umożliwić kierowcy dostrzeżenie usterek w systemie sterowania pojazdu. Samochód można nadal prowadzić ostrożnie do najbliższej stacji obsługi. Wskaźniki usterek poduszek powietrznych sygnalizują nadmierne naprężenie pasa lub jego brak. Jeśli nigdy nie uczestniczyłeś w wypadku i poduszki powietrzne nie zostały wyzwolone, a ikony nadal się świecą, powinieneś udać się do serwisu samochodowego. System bezpieczeństwa jest wyłączony. Immobilizer lub system antykradzieżowy jest włączony. Często problem dotyczy automatycznej skrzyni biegów. Najlepiej zapoznać się z instrukcją obsługi dla wskazanej ikony. System antykradzieżowy jest uszkodzony. Usterka hydraulicznego lub elektrycznego wspomagania układu kierowniczego. Hamulec ręczny został aktywowany. Wskaźnik pokazuje niski poziom płynu hamulcowego. Ikona wskazuje zużycie klocków hamulcowych. Problemy z układem hamulcowym. Ciśnienie w oponach. Wskaźnik zapala się, jeśli spadek jest większy niż 25%. Wskaźniki przypominają o konieczności wykonania rutynowego przeglądu. Filtr powietrza jest zatkany. Kierowca zapomniał zapiąć pasy bezpieczeństwa. Usterka automatycznej skrzyni biegów. Niski poziom oleju w skrzyni biegów. Włączony tryb blokady skrzyni biegów. Awaria systemu noktowizyjnego. Tryb nadbiegu jest wyłączony. Ikony systemów sterowania.
Nowoczesne innowacje na desce rozdzielczej samochodu łączą stare systemy, takie jak system zapobiegający blokowaniu kół i nowe, takie jak kontrola stabilności. Każdy z nich jest wyposażony we własne wskaźniki. Ikony systemu antypoślizgowego. Zielony kolor wskazuje, że jest on sprawny, a żółty, że działa nieprawidłowo lub został wyłączony. Ikona wspomagania zjazdu lub podjazdu w pochyłym terenie. Kierunkowskaz. Obecny w pojazdach z napędem na cztery koła, pod warunkiem, że czujnik jest aktywny. Wspomaganie podczas hamowania awaryjnego. Wystąpiła usterka zawieszenia. Dodatkowe symbole funkcji. Wskaźniki w tej grupie są wyświetlane ze specjalnymi dodatkowymi funkcjami pojazdu. Jeśli są one aktywne, świeci się zielona kontrolka. Jeśli wystąpi usterka, wskaźniki będą świecić na żółto lub czerwono. Problemy z zasilaniem. Brak lub obecność kluczyka elektronicznego, tempomat lub niewielka odległość od poprzedzającego pojazdu, łatwy dostęp do samochodu. Włączony tempomat adaptacyjny lub normalny CC. Miganie oznacza usterkę systemu. Asystent parkowania. Kolor żółty oznacza awarię, a zielony aktywność. Ogrzewanie tylnych siedzeń jest włączone. Włączony jest tylko napęd na tylne koła. Napęd na cztery koła jest aktywny. Wskazuje awarię napędu na cztery koła przy włączonym silniku. Wskazuje usterkę układu kierowniczego. Wskaźniki ekonomiczne. Dostępne są następujące wskaźniki ekonomiczne, wskaźniki systemu start lub stop. Tryb ekonomicznej jazdy jest aktywny, samochód pracuje w trybie jazdy ekonomicznej. Wskaźniki na desce rozdzielczej WAZ 2114. Deski rozdzielcze w różnych samochodach mogą być zupełnie inne, z reguły inne są również wskaźniki. W samochodzie WAZ 2114 znajduje się wiele czujników i ikon, które pomagają w zarządzaniu instrumentami i systemami. Oto najważniejsze z nich. Strzałka po prawej stronie symbolizuje prędkość pojazdu. Prędkościomierz jest przeznaczony do prędkości od 0 do 200 km na godzinę. Wartość podziału prędkościomierza wynosi 10 km na godzinę. Pośrodku poniżej prędkościomierza znajduje się elektroniczny wyświetlacz, na którym u góry wyświetlany jest całkowity przebieg, a u dołu aktualny przebieg. Wskaźnik po lewej stronie nazywany jest obrotomierzem. Pokazuje on aktualne obroty wału korbowego. Aby uzyskać rzeczywiste wartości, należy pomnożyć odczyty przez 100. Jeśli wartości wynoszą do 60, oznacza to, że jest to wartość krytyczna. Wartości od 60 do 80 są wyświetlane na czerwono i oznaczają możliwość awarii samochodu. Poniżej znajduje się ikona czasu i temperatury w kabinie. Po lewej stronie znajduje się wskaźnik strzałkowy pokazujący temperaturę płynu chłodzącego. Po prawej stronie prędkościomierza znajduje się wskaźnik pokazujący poziom paliwa w zbiorniku samochodu. Liczby wskazują 0, Pusty zbiornik, 1/2, połowa, 1, pełny. Ponadto symbol stacji benzynowej u góry wskazuje pełny zbiornik, a jeśli świeci się na pomarańczowo u dołu, oznacza to, że w zbiorniku jest mniej niż 6 litrów. Ikony w samochodach z silnikiem wysokoprężnym. W samochodach napędzanych olejem napędowym dostępne są następujące ikony. Ich oznaczenia są następujące. Świece żarowe działają. Po ich wyłączeniu wskaźnik gaśnie. Pokaż filtr cząstek stałych lub filtr makrocząstek. Niewystarczająca ilość płynu do reakcji wymaganej podczas oczyszczania spalin. Układ oczyszczania spalin nie działa lub emisje są zwiększone. W paliwie znajduje się woda lub konieczne jest uruchomienie układu oczyszczania paliwa. Światła zewnętrzne. Wskaźniki świateł zewnętrznych. Światła zewnętrzne są włączone. Światła zewnętrzne nie działają lub wystąpiła usterka w obwodzie zasilania. Światła drogowe są włączone. Przełączanie między światłami mijania i drogowymi w trybie automatycznym działa. System kontroli kąta nachylenia reflektorów. Reflektory adaptacyjne są wyłączone. Migająca kontrolka sygnalizuje awarię systemu. Światła mijania włączają się automatycznie w ciągu dnia. Światła hamowania lub światła tylne nie działają. Światła postojowe są włączone. Światła przeciwmgielne są włączone. Tylne światła przeciwmgielne są aktywne. Działa kierunkowskaz lub aktywne jest światło awaryjne. Przydatne wskaźniki samochodu. Przydatne wskaźniki samochodu. Drzwi, bagażnik lub maska są otwarte. Wskaźnik minimalnej ilości paliwa. Strona pistoletu do tankowania odpowiada stronie szyjki wlewu paliwa. Minimalna ilość płynu w spryskiwaczu przedniej szyby. Wskaźniki systemów dodatkowych. Wskaźniki dodatkowych systemów. W samochodzie nie ma dedykowanego kluczyka elektronicznego. Druga ikona wskazuje, że kluczyk jest obecny, ale należy wymienić baterię. Aktywny jest tryb jazdy z obniżonym współczynnikiem trakcji. Kierowca powinien zatrzymać się i odpocząć. Wskaźnikowi może towarzyszyć alarm dźwiękowy lub wiadomość tekstowa. Sportowy lub normalny tryb amortyzacji. W samochodach z zawieszeniem pneumatycznym wskaźnik pokazuje pozycję samochodu. W tym przypadku jest to maksymalne możliwe ustawienie. Występują problemy z podwoziem i wymaga ono stałego monitorowania. Tryb przyczepy jest aktywny. Pomoc podczas parkowania. Jeśli wskaźnik świeci na zielono, jest aktywny, jeśli na żółto, wykryto awarię lub należy wyczyścić czujniki. Wskazuje, kiedy należy zmienić bieg na wyższy, aby zaoszczędzić paliwo. Dostępny we wszystkich samochodach z manualną skrzynią biegów. Bądź czujny.
Główne zadania kontrolek na desce rozdzielczej to informowanie kierowcy o działaniu urządzeń, terminowe zgłaszanie różnych usterek. Regularna konserwacja i przeglądy pomogą uchronić samochód przed wszelkimi awariami, dlatego zawsze należy zwracać uwagę na wskaźniki i ikony na desce rozdzielczej, aby być świadomym działania systemów. Niezależnie od tego, czy znasz znaczenie wskaźników na desce rozdzielczej samochodu, pojawienie się żółtych i czerwonych ikon prowadzi do ustalenia przyczyny, a co najmniej wizyty w serwisie samochodowym. A WordPress Komentar Hello World.